Świecznik siedmioramienny. Świecznik siedmioramienny, hebrajskie menora, symbolizował światło i życie Boże. Zrobisz też świecznik z czystego złota. Z tej samej bryły wykujesz świecznik wraz z jego podstawą i jego trzonem. Jego kielichy, pąki i kwiaty będą z jednej bryły. 6 ramion będzie odchodzić od jego boków. 3 ramiona świecznika z jednego boku i 3 ramiona świecznika z drugiego boku. 3 kielichy w kształcie kwiatów migdałowca, pąk i kwiat będą na jednym ramieniu i 3 kielichy w kształcie kwiatów migdałowca, pąk i kwiat na drugim ramieniu. Tak będzie na 6 ramionach odchodzących od świecznika. Na świeczniku zaś będą 4 kielichy w kształcie kwiatów migdałowca, pąk i jego kwiat. A pąk jeden będzie pod dwoma odchodzącymi od niego ramionami, stanowiąc z nimi całość, i pąk jeden pod dwoma następnymi ramionami świecznika, stanowiąc z nimi całość. Tak niech będzie pod 6 ramionami odchodzącymi od świecznika. Pąki ich i ramiona będą stanowiły z nim całość i będą wykonane z jednej bryły czystego złota. I uczynisz dla niego 7 lamp i ustawisz jego lampy w ten sposób, ażeby oświecały tę stronę, która jest przed nim. Szczypce też i naczynia na knoty uczynisz z czystego złota. Z talentu. Talent, zmieniająca się w różnych czasach waga złota albo srebra, równa 34,272 kg. Jako jednostka monetarna równy był 6000 drachm lub 3000 sykli. Z talentu szczerego złota należy wykonać świecznik i wszystkie przybory należące do niego. Uważaj zaś pilnie, aby go wykonać według wzoru, jaki ukazano ci na górze.